Poddani uciekli, a najgorsze jest to z tym, że Mikołaja porwał.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest co prawda 9 grudnia, niemniej jednak imprezy mikołajkowe
Mikołaja?
No?
Ale przecież bal świąteczny jest, a Mikołaj miał być honorowym gościem.
będą się odbywały aż do świąt, do Wigilii, kiedy to nastąpi kulminacja.
No właśnie, i w tym problem.
No
Nie wiem, co
Póki
i co ja teraz
robić.
co powiat policki
zrobię?
A jeszcze jedna rzecz.
zorganizował przy ulicy Korczaka w Świetlicy
Co?
Bo przyjechało, delegacja przyjechała, żeby
spotkanie
Jaka delegacja?
królowa mógł się spotkać z królem.
Jaka delegacja?
mikołajkowe.
No dzieci z Tanowa i z Polic.
Mikołajkowy poranek. Jak widać, dzieci,
Z Policji Tanowa?
Tak.
Coś słyszałam.
przedstawiciele władz powiatowych, wychowawcy, nauczyciele z
No to wpuszczaj.
Jak? No przecież siedzą tutaj przed nosem.
ośrodków będących w zarządzie powiatu
Siedzą?
No.
Ale ja ich nie widzę.
polickiego uczestniczą w tym wydarzeniu.
No tak. Królowa jest słabe oczy ma, nic nie widzi.
Obejrzyjmy kilka
Przynieś mi moje królewskie okulary.
chwil z tego, co się tu dzieje na Korczaka.
W tej chwili.
Dobra, już lecę. Zabieram kiecę i lecę.
Jak tu w ogóle żyć? Bez służby?
Proszę, proszę, proszę.
O, no dobra. Proszę bardzo, trzymaj.
O, a co to?
Trzymaj. Niech no założę moje królewskie Ojejku!
Chyba
Jacy piękni!
fajnie, nie?
Jacy zaczapkowani! O jacie!
Bo są przygotowani na święta.
Ale jesteście piękni! Ty, słuchaj!
Tak, słucham?
Dziczek, ale czy oni się aby nadają na moich poddanych?
Ale genialne! Królowa tak kombinuje.
Królowa nie kombinuje.
Poddani uciekli, przestraszyli się smoka. Ci przybyli, to nagarniemy ich, podgotujemy i będą...
Tak. Nie będziemy ich gotować.
To co? A, no, przygotujemy, przecież mówię.
No właśnie, ale czy oni się znają na królewskiej etykiecie?
Na czym?
No, czy znają moje królewskie powitanie?
Nie wiem, ale królowo, ty jesteś mądra, na pewno im wszystkim pokażesz.
Znacie się na etykiecie?
Nie wiem, co to jest.
Czyli umiecie się ze mną przywitać? W takim razie wstajemy na nogi. Tutaj, gdzie siedzimy. I uwaga, uwaga, jeżeli jesteśmy gotowi, to rozpoczynamy. 3, 2, 1, ukłon piękny. Idziemy,
Idziemy, idziemy, idziemy i stop.
Świetnie, idziemy.
Idziemy, idziemy, idziemy i stop.
Super. Idziemy.
Idziemy, idziemy, idziemy i stop.
Świetnie.
Jak widać, zabawa świetnie zaaranżowana przez specjalnie do tego wynajętych artystów.
Na nogi. Uwaga, skaczemy.
Skaczemy, skaczemy, skaczemy,
Świetnie. Skaczemy.
Jak widać, nie wszyscy mają czas spędzać całe przedpołudnie
Super. Skaczemy.
na Mikołajkach.
Pięknie.
Andrzej Bednarek, starosta policki, właśnie opuszcza pomieszczenie świetlicy. Cezary Ciszewski również.
Biegniemy, biegniemy szybko.
Impreza trwa.
Świetnie, biegniemy. Biegniemy.
I widać, że wszyscy są zadowoleni.
Świetnie! Biegniemy, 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 biegniemy i stop.
Dzieci świetnie się bawią.
Super!
A to jest najważniejsze. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę.